Przez cały sił Chcemy być również Kochał ją i ty, i ty Ciuchcia na dworcu czeka Dziś wszystkie dzieci Pojadą ją, by poznać kraj on Pomknie daleko I przygód wiele Na pewno w nas Jesteśmy Polką i Polakiem Jak Fajną i chłopakiem Kraków to miasto stare, piękny Bawel. O, bo mieszka mieszkał smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką, fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa. To ważna sprawa, bo to stolica Polski jest. Wisła. Pałac kultury, królewski zamek i wiele innych pięknych miejsc Jestem smutną i Polakiem Dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. To z daleka pachnie, bo słodki zapach, pierników pusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku. Szarym morzem można wyruszyć dalej w świat Jesteśmy Polką i Polakiem Dziewczynką fajną i chłopakiem Kochamy Polskę z całych sił Chcemy być również